Dzień dobry, magazyn Żużel dzisiaj w delegacji. Drodzy Państwo, mamy dla Was nową miejscówkę, fajna miejscówka y, związana ze sportem żużlowym, chociaż jest to hodowla psów rasowych, ale kto jest właścicielem? Zapraszam. Sprawdźmy. Ale dziesięć miesięcy, taki smok.
dziesięć miesięcy, no. No.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj w magazynie Żużel porozmawiamy o kynologii. Żartowałem, będzie oczywiście o kynologii, ale będzie też o żużlu. Z cyklu Życie za metą odwiedziliśmy pana Piotra Markuszewskiego. Starszym kibicom na pewno nie muszę przedstawiać. Żużlowiec, były żużlowiec G K M-u Grudziądz, a młodszym będziemy mieli okazję troszeczkę przybliżyć postać Piotra Markuszewskiego. Witam, Piotrze.
Witam.
Lata kariery już za, za tobą, ale wspomnienia no chyba fajne. Ile to było? dwanaście trzynaście lat ścigania na żużlu na takim profesjonalnym poziomie.
Tak, generalnie już nie jeżdżę osiemnaście lat, jak dobrze, dobrze kojarzę. piętnaście lat jeździłem na żużlu, od początku jak zdałem licencję. No na pewno nie zapomina się tego, tak? Gdzieś to zostało w pamięci, utkwiło bardzo głęboko i był to sport moich marzeń i, i do dziś dnia będzie, tak? Do dziś dnia jest, a, a e, mówię, no nie zapomina się tego.
Sport żużlowy w twoim domu był chyba od zawsze, bo tak, jeżeli pamiętam, tato y, toromistrzem na torze przy Hallera w Grudziądzu.
Zgadza się.
I jeżeli, wyprostuj mnie, twój starszy brat też zdobył licencję.
Adam. Tak, tak. E, zacznijmy może jeszcze wcześniej. Tato e, jeździł początki, jak był młodym chłopakiem, jeździł na krosie i tutaj, tutaj zapoczątkował, wiadomo, już jak to się mówi, we krwi miał. Później, tak jak mówisz, był tormistrzem na stadionie w Grudziądzu i od tego wszystko się zaczęło. Wciągnął nas pierw Adama, starszego brata, no i później jako młodszy gdzieś tam zacząłem tupać nóżkami, że ja też chcę i tak dalej. No i tak zostałem przy tym żużlu.
No właśnie, yy, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty jeden, licencja, Piotr Markuszewski zostaje żużlowcem już oficjalnie. Długo nie trwało, bo chyba trzy cztery sezony później największe sukcesy.
Znaczy tak, dobrze jak prowadzony jest młodzieżowiec, no to te sukcesy przychodzą dosyć szybko. Wydaje mi się, że i tak e, przyszły te sukcesy dla, dla mnie troszeczkę za wolno. Wiadomo, że Grudziądz e, nie był taką siedzibą żużlową jak Toruń czy Bydgoszcz, tak? E, nie było tego sprzętu takiego, jaki powinien być od samego początku. Ale, ale z biegiem czasu znajdowały się, znajdowali się sponsorzy, hojni ludzie, którzy, którzy pokupowali sprzęt i ten wynik był widoczny.
Miałeś łatwiej od rówieśników y, y, na tym starcie, mając u boku tatę, mając y, już chociażby troszeczkę doświadczenia brata?
To znaczy nie patrzyliśmy na to, że, że ta, tato toromistrz czy brat starszy, każdy starał się robić, wykonywać tą, tą jazdę jak najlepiej, uczyć się jak najlepiej. Fakt faktem na pewno był przywilej, jak tato był tormistrzem, bo zawsze gdzieś tam mówił, uważaj tam dziura, uważaj tam więcej polane czy mniej polane i, i tutaj fajnie to funkcjonowało, bo naprawdę starał się też pomagać.
Połowa lat dziewięćdziesiątych Piotr, jak to mówili, Markucha, Markuszewski zdobywa medal młodzieżowych indywidualnych mistrzostw Polski. To tak w tej kategorii juniorów. Mało tego, G K M, no i to było pierwszy raz w historii Grudziądza, awansuje do najwyższej klasy rozgrywkowej. Troszeczkę wspomnień, co się działo, no to chyba Grudziądz oszalał.
Tak, e, zacznijmy może od e, juniora. E, gdzieś tam kończyłem ten wiek juniora, to był dziewięćdziesiąty piąty rok. E, ten sprzęt, który też był zakupiony, to był zakupiony w Danii. Bardzo dobrze, bardzo dobrze przygotowany przez jednego z mechaników duńskich.
I to był tylko na ten finał juniorów w Rzeszowie?
To był na ten finał, tak, na ten finał jechaliśmy z Leszkiem Kędziorą kupić silnik, specjalnie na ten finał. E, Wiadomo, że ten finał był bardzo e, mocno obsadzony, bo i Piotr Baron kończył wiek juniora, Rafał Wilk kończył wiek juniora, no ale też Piotr Protasiewicz, Robert Dados, Rafał Dobrucki, ci wszyscy zawodnicy to naprawdę przyjechali tam walczyć o złoty medal, tak? Z tego, co dobrze kojarzę, no to Rafał wtedy wygrał, złoty medal zdobył z Piotrkiem Protasiewiczem, miałem dodatkowy bieg o srebro. Przyjechałem na trzecim miejscu, byłem zadowolony, aczkolwiek miałem chrapkę na, na najwyższy stopień podium.
Tutaj dochodzą odgłosy piesków, ale o tym będzie w drugiej części rozmowy, bo to jest jakby, to się wiąże z tą drugą, oprócz żużla, pasją Piotra Markuszewskiego. Drodzy Państwo, zostańcie, zobaczycie światowy poziom hodowli psów, ale o tym za chwilę. Jeszcze o tym żużlu porozmawiajmy. Awans do najwyższej klasy rozgrywkowej.
Tak, e, awans tutaj e, Nie tylko tutaj z mojej strony, ale jako junior byłem wtedy, można powiedzieć, jeden z lepszych w Polsce. I ten wynik się przełożył właśnie, że, że te biegi juniorskie, czy, czy z tymi starszymi zawodnikami, z którymi już starałem się wygrywać, przyczynił się do, do awansu tej pierwszej ligi. No i no mówię, no wszyscy zawodnicy się tu przyczynili, czy to był Adam Pawliczek, czy Robert Kępiński, czy John Jorgensen, Jarek Skarżyński. No wszyscy zawodnicy jechali cały sezon świetnie i, i to cieszy, bo to był historyczny awans do pierwszej ligi, tak?
Jakie wspomnienia z tego dnia, to wtedy w tym decydującym meczu Unię Leszno pokonaliście.
Tak, tak, to była Unia Leszno. Mecz, pamiętam, na początku był przełożony, bo były gdzieś tam opady, które, które spowodowały odwołanie meczu. Czy dobrze kojarzę? Mecz był bodajże przełożony za trzy czy cztery dni. I jeszcze ten tor nie doszedł do tego stopnia, jaki powinien być, tak? Było miękko, gumiasto, mokro. Leszno gdzieś tam było przygotowane też, bo jeździło na takich torach, ale wiadomo, Grudziądz, długi tor, wąskie, proste i tutaj trzeba naprawdę się napędzać i, i, i uważać, żeby po prostu dąb nie wciągnął. E, wszyscy byliśmy przygotowani. Też byliśmy po tym meczu e, bardzo zmęczeni, tak? Bo i psychicznie, i fizycznie, bo wiadomo, taki tor jest bardzo wymagający. E, I no co, cieszyliśmy się, tak, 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 cieszyliśmy się, cieszyliśmy się wygraną z Lesznem, gdzie Leszno też chciało awansować wtedy do, do, do pierwszej ligi.
A tu było trzeba się cieszyć i fetować.
No akurat tym zwycięstwem my się cieszyliśmy. No i czekaliśmy z niecierpliwieniem na występy na następny rok.
No i ta najwyższa klasa rozgrywkowa to takie troszeczkę było chyba zderzenie jednak. Trudny temat to był.
Trudny temat, bo gdzieś tam awansowaliśmy, tak? Wzmocnienie było junior. Ja przeszedłem na, już na seniora. Wzmocnienie było Robertem Dadosem, Pawłem Staszkiem, gdzie uważam, że to było bar- bardzo dobre, bardzo dobry ruch ze strony prezesów.
I tam niemałe pieniądze chyba za ten transfer. To tak, tam nawet na tamte czasy chyba trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Mm. Tak, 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 to niemałe pieniążki były. Tam nawet kilka klubów starało się o, właśnie o tych zawodników.
Dwóch najlepszych z Lublina wyciągnęliście.
Tak, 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 tak. No a udało się to Grudziądzowi i świetnie, że, że, że jeździli u nas, tak? E, wracając do tego, do tego pierwszego sezonu w pierwszej lidze, no to później wiadomo, ci zawodnicy byli objeżdżeni. Wszyscy, którzy występowali z Torunia, z Bydgoszczy, Z Wrocławia, tak? Oni byli wszyscy wjeżdżeni, już mieli ten sprzęt już wysokiej, z wysokiej półki. E, wiadomo, my byliśmy nowicjusze, nie wiedzieliśmy, wiedzieliśmy jak się jeździ, tak? Ale no ten jednak przygotowanie psychiczne, mentalnie, no to już, to już zupełnie inaczej i uważam, że troszeczkę nam tego zabrakło. Doszło, doszło kilku jeszcze upadków, tym bardziej ja miałem bardzo ciężki upadek z Torunia w Grudziądzu. Po tym upadku już było ciężko dojść do, do jakiejkolwiek dobrej formy.
Co zawiodło Piotra Markuszewskiego właśnie do klubu z Torunia, a później na jeden sezon do Opola?
Co tu dużo mówić. Jakieś tam prezesi może nie zauważali u mnie jakiejś dobrej formy w jeździe. Zdecydowali się, bodajże tutaj Szymkowiak podpisał kontrakt wtedy. No i, i ja odszedłem do Torunia, dostałem pozwolenie, że mogę odejść do, do, do klubu z Torunia. Jeździłem tam pół roku. Powiem, że dobrze, że tak się stało, że tam jeździłem. Jan Ząbik, inni mechanicy, inny sprzęt, troszeczkę człowiek inaczej zaczął myśleć, podchodzić do tego. No i, i wydaje mi się, że bardziej otwarty się stałem, bardziej taki mocniejszy psychicznie.
To były takie transfery do innego klubu, powrót i znowu.
Tak, później poszedłem, przyjechałem z powrotem do Grudziądza, podpisałem umowę wtedy, kiedy trenerem został Jan Nowak z Rybnika. Priorytetem było ściągnięcie właśnie mnie do Grudziądza, gdzie dostałem wtedy nowy sprzęt. Sprzęt robił mi właśnie mechanik i tre, trener w jednym. Bardzo dobrze przygotowywał te silniki, bo stałem się liderem drużyny. W późniejszym czasie te odejście gdzieś do, do Opola, bo to było dwa tysiące, dwa tysiące jeden, gdzieś te nieścisłości, niepłatności dla zawodników spowodowało to, że wszedł tam syndyk upadłościowy, z tego co dobrze pamiętam. I wiadomo, pieniążków nie było dla zawodnika, a były pieniążki, trzeba było pieniążki brać do czegoś innego, tak? Do spłaty za energię elektryczną, za wodę, za, za ścieki, za to wszystko, to był priorytet, tak? No i wydaje mi się, że dobrze też zrobiłem, że odszedłem akurat na sezon do Opola, aczkolwiek w Opolu też nie było, nie było tak kolorowo, bo cały sezon ze Sławkiem Drabikiem jeździliśmy świetnie. Później końcówka, klub już nie był wypłacalny i też zaległości były.
To był ten czas, gdzie w żużlu co drugi klub, może każdy, miał jakieś problemy. Jeden mniejszy, drugi większy. Teraz jest to bardziej profesjonalnie zorganizowane.
Zgadza, zgadza się, tak. Później z tego co pamiętam, no to był ten przełom, że, że za, kluby jak nie wypłacą tych pieniążków zawodnikowi, no to będzie klub zdegradowany ligę niżej, tak? No to i tak, te licencje wchodziły i tak dalej, ale ja już w dwa tysiące trzecim roku zrezygnowałem z jazdy, cieszę się, że cało zdrowo.
To już wtedy wchodziły te licencje.
że człowiek założył fajną rodzinę i
I ma nową pasję, o tym za chwilę, jeszcze o tym żużlu.
tak.
Piotrze, yy, czy nie za wcześnie podjąłeś decyzję, kończę, dziękuję, odchodzę, nie ma mnie przy speedwayu?
Wydaje mi się, że tak.
dwadzieścia dziewięć lat.
Tak, tak.
Zobacz, w jakim wieku teraz jeszcze żużlowcy śmigają i robią świetny wynik.
Zgadza się, no, powiem, brakowało tego. Najgorzej właśnie jak zawodnik podejmie taką decyzję, że koniec, tak? No nie chciałem z siebie robić pośmiewiska. Nie chciałem po prostu, żeby kibice wygwizdywali mnie, żeby mówili źle o mnie, że sprzęt ma, a nie jedzie. Nie, sprzętu nie było. Sprzęt, który dostałem w dwa tysiące roku, to w dwa tysiące trzecim już tego sprzętu nie powinienem mieć. Ten sprzęt powinien już iść dalej. Jak ja sprzedałem sprzęt do klubu, to ten klub trafił, wiecie gdzie? Właśnie do szkółki. Do szkółki trafił ten sprzęt, bo się nie nadawał już do jazdy na, na ligowe tory.
A ty miałeś w lidze na nim robić punkt.
A ja miałem w lidze na tych silnikach robić punkty.
Różne legendy krążą, że Piotr Markuszewski zakończył, bo nie mógł porozumieć się z działaczami, bo sprzętowo było jak było, bo zaproponowali grosze za kontrakt.
Masz tutaj e, słuszną rację, bo tak było, tak? E, nie było, nie było za wesoło z kontraktem. E, po prostu ten sprzęt, który miałem, chciałem po prostu nowy sprzęt, a tego nie otrzymałem. Jakieś tam finanse, wiadomo, też wchodziły w grę, bo jakoś nie podobało mi się to, co miał, miałem otrzymać. E, jak te wynagrodzenie, które miałem otrzymać, było bardzo słabe. No i to spowodowało między innymi, że skończyłem, a jak miałem jeździć na słabych silnikach za marne grosze i później się prosić o te pieniążki, tak, no to nie, no to ja wolałem wyjechać za granicę do pracy i martwić się o rodzinę i co rodzinę, rodzinie dać w garnek, tak.
Rozumiem. Ale mówią, że ciągnie wilka do lasu i Piotra Markuszewskiego na stadion do parku maszyn. Ma podobno fajne podejście dla tych młodych chłopaków. Umie znaleźć wspólny język, umie podpowiedzieć. Był, ale go nie ma jednak w parku maszyn.
Znaczy była taka sytuacja, jak częściej pojawiałem się na stadionie z amatorami, tak? I gdzieś tam sprzęt, który kupiłem na początku od Krzysia Buczkowskiego, później ten sprzęt fajnie jechał, kupił ode mnie mój kuzyn. Ja ponownie kupiłem lepszy sprzęt, nowszy silnik, nowsza rama.
I dzisiaj motocykl masz już.
Tak, ten motocykl, co ostatni od Krzysia Buczkowskiego kupiłem, do tej pory go mam. No nie jeździłem w tym roku akurat, ale, ale gdzieś tam planuję sobie poje, pojeździć jeszcze i, i, i z, no, z pasji, tak, bardziej.
A co z tą młodzieżą faktycznie?
A z tą młodzieżą, z tą młodzieżą, no to bardzo, bardzo dużo młodych zawodników podchodziło, pytało się, jak to zrobić, jak się ułożyć. Człowiek to, co spamiętał, co zawsze powtarzał trener, To starał się przekazać tej młodzieży, tak? Wiadomo, że z doświadczenia też pewne elementy, które człowiek wytrenował, zostało to w głowie i starałem się przekazać tą wiedzę właśnie młodym zawodnikom. Bardzo fajnie słuchali, bardzo fajnie gdzieś to przyjmowali do siebie. No, czy to wykorzystali? Trudno powiedzieć.
Posiadasz yy, papiery trenera, instruktora sportu żużlowego?
Sportu żużlowego papierów instruktora nie posiadam, ale po, posiadam papiery instruktora do szkolenia psów.
To o tym temacie teraz, bo to jest dzisiaj największa pasja Piotra Markuszewskiego i jego rodziny. Aspen, Aspa.
Tak.
Tłumacz, opowiadaj, skąd to się wzięło, skąd ta pasja do czworonogów, bo drodzy Państwo, Piotr Markuszewski wspólnie z żoną prowadzą y, hodowlę psów y, rasowych i jednocześnie jesteś trenerem.
Tak. Zgadza się. Pasja była od młodzieńczych lat. Gdzieś jak byłem młodym chłopakiem, mieliśmy owczarka niemieckiego w domu. Później, później żona, co opowiadała, zawsze chciała mieć, ale rodzice zabraniali, a bo duży pies i, i sierści i tak dalej. No ale, ale gdzieś tam wspólnie z żoną stwierdziliśmy, że no, kupimy owczarka i plan taki, założymy hodowlę. Czy to będzie coś dobrego, czy, czy niedobrego, nie wiem. Uczyliśmy się, tak? Kupiliśmy psa, nazwaliśmy go Aspen. Później dokupiliśmy suczkę, nazwaliśmy ją Aspa. No i tak od tego momentu założyliśmy hodowlę Aspen and Aspa. No i do dziś dnia suczkę, suczkę jeszcze mamy, ma dziewięć lat e, za niedługo, a pieska już nie. E, sytuacja taka troszkę e, tragiczna, gdzieś wypadek, e, samochód potrącił naszego psa i, i niestety, ale mamy po nim pokolenie e, fajne i e, tego też się trzymamy.
Wypadek. Jesteśmy w pomieszczeniu, gdzie bardzo dużo certyfikatów, dyplomów, przede wszystkim pucharów. Jak to pomieszczenie zostaje tu wykorzystane, bo tutaj mamy, yy, jeszcze może Państwo będą mieli okazję tutaj zobaczyć, bo tu są specjalistyczne już pomieszczenia.
Tak, tutaj akurat są przede wszystkim ten domeczek, który tutaj jesteśmy, wybudowaliśmy przeważnie, przede wszystkim dla piesków. Założenia było takie, żeby tutaj przyjmować potencjalnych nabywców piesków z naszej hodowli, robić jedzenie i przede wszystkim tu, żeby suczki miały jak najlepszy, jak najlepsze pomieszczenia do porodu, czyli tak zwane porodówki, tak? Porodówki są zrobione w profesjonalny sposób. Mają podłogowe ogrzewanie, bezpośrednio mają wodopoje, bieżącą wodę, więc też mogą pić, nie trzeba, nie trzeba tam nalewać we wiadro czy w miskę, będzie cały czas rozlane, tak? Z tą myślą, żeby to było podłączone bezpośrednio i żeby piesek miał dostęp dwadzieścia cztery na dobę do wody, plus są wyjścia na zewnątrz e, dla suczek, dla szczeniaczków.
Cała hodowla, ile piesków jest waszych? Specjalizujecie się w hodowli owczarka niemieckiego i buldoga francuskiego.
Tak, tak. Piesków, owczarków niemieckich mamy dziesięć, buldogów francuskich mamy pięć.
To całe otoczenie tutaj wygląda bardzo, bardzo profesjonalnie. Ja może nie mam aż takiej wiedzy, ale robi wrażenie. Wszedłem, wow.
Tak, no gdzieś jak mieliśmy wcześniej hodowlę, cztery kilometry wcześniej w miejscowości Mały Rudnik, mieliśmy bardzo mało miejsca, ale mieliśmy też to fajnie, fajnie to rozbudowane, witamin bardzo dużo, oleje na sierść, no to jest tego, można tutaj wymieniać i wymieniać. Człowiek stara się robić to w jak najlepszy sposób, tak? No a już nie mówię, jak, jaki nakład finansowy został tutaj włożony.
Zgoda. Skąd, z czego czerpałeś wiedzę, to doświadczenie? No wiem, że to są lata praktyki, ale gdzie się uczyłeś?
Podglądaliśmy innych hodowców. Bardzo dużo wiedzy przekazał nam nasz prezes, więc tutaj braliśmy pod uwagę tą, to, to, to wie, tą wiedzę, którą prezes posiadał, tak? I, i inni hodowcy, którzy mieli hodowlę dużo, dużo wcześniej od nas, ale też tutaj nie oszukujmy się, bo też jest bardzo dużo i hejtu, i jakichś tam niesnasek, jakichś tam pomówień, więc robimy swoje, patrzymy, patrzymy w większości na dobro zwierząt, a nie na dobro człowieka.
A teraz, panie trenerze, na czym polega dobre wyszkolenie psa, owczarka niemieckiego, bo ty się w tym specjalizujesz, i takie zderzenie. Żużlowiec, adrenalina, szybkość, szaleństwo, a tutaj trzeba wykazać się niesamowitą cierpliwością.
Tak, wiadomo, że w sporcie motorowym, nie tylko w żużlu, jest jakaś, tam jakaś do, bardzo mocna adrenalina, tak? I, i, i gdzieś ten stres, że coś się stanie. Tutaj też można się obawiać, bo jeżeli trenujemy pieska do, do obrony, tak? Do jakiegokolwiek ataku, to też trzeba wiedzieć do tego, jak podejść. Najważniejsze co jest? Najważniejsze jest to, żeby był piesek posłuszny, odwołalny. To jest najbardziej istotne. Nie można pieska zrobić od razu sobie gdzieś tam agresywnego, który ma gryźć, a pieska się nie odwoła, tak? Najważniejsze, jeszcze raz powtarzam, posłuszeństwo. Tutaj robimy to od początku. Szkole pieski od szóstego miesiąca. Mówię, jest plac przygotowany, bardzo fajny, robimy przeszkody, e, zmieniamy miejsca w różnego e, rodzaju miejscach, są budynki, e, co tam jeszcze, piaski, nie piaski, woda. A Dwa dni pies waruje, siedzi, nie ma żadnego problemu. Przeszkody to w bardzo szybkim tempie też idą trzy dni i po przeszkodach już naprawdę bardzo fajnie sobie radzą.
A jeśli chodzi o tę tą sferę obronną jakby takiego psa atakującego, też takie szkolisz?
Tak, tak, też taka szkoła. Jest do tego specjalistyczny sprzęt. sprzęt.
Czy w tej pracy przychodzi chwila zniechęcenia? No tak dam przykład. Po przegranym meczu żużlowym kibic gwiżdże, mało punktów zrobiłem, przychodzi lekkie załamanie, zdarza się. Jak jest w pracy z czworonogami?
Nie ma takiego czegoś, żeby, żeby człowiek nie wyszedł zadowolony ze szkolenia. Jeden piesek pracuje lepiej, drugi troszeczkę gorzej. Staram się, żeby po prostu i pieski były zadowolone, i ludzie, którzy, którzy je szkolą, czyli przewodnicy. Zazwyczaj wychodzą wszyscy zadowoleni.
U Was cała rodzina jest zarażona tutaj tematem czworonogów.
Tak, żona ze mną, wiadomo, założyciele, bardzo dużo poświęcenia w hodowli robi Patryk. Młodszy syn, który, który zostaje w hodowli, zajmuje się pieskami, sprząta, szkoli. Może tak niezauważalna aż osoba jak my, ale, ale bardzo dużo pracy wykonuje. Jeździ ze mną na wystawy przede wszystkim, wystawia pieski, cieszy się z każdego jednego elementu na wystawie, gdzie czy piesek zajmie czwarte miejsce, bo tak się może zdarzyć, czy zajmie pierwsze miejsce, czy wygra całą wystawę, tak? I no, cieszymy się z każdego jednego e, ziarenka w hodowli.
Na żużlu, przypominasz sobie, ścigałeś się na torze z Adamem Łabęckim?
Tak, przypominam.
Adaś, na naszym kanale nawet możesz sobie obejrzeć materiał filmowy, jest hodowcą koni wyścigowych i też ma pasję, ma zajawkę i rozmawiając z tobą, podobna rzecz.
Koni. Tak, tak, tak.
I pytanie, zamieniłbyś to, to swoje życie na inne teraz?
Nie, nie zamieniłbym, bo y, życie ze zwierzętami, y, a przede wszystkim z pieskami jest zupełnie innym życiem. A pieski, tyle co one dają miłości nam, to, to, to jest niewyobrażalne, to jest nie, nie do opisania. Człowiek drugiemu człowiekowi nie da tyle miłości, co zwierzę. Nie wiem, jak akurat tutaj konie. Adam na pewno wie, jak odwdzięczają się koniki, ale ja wiem, jak się odwdzięczają pieski. Naprawdę to jest taka miłość, że to jest nie do opisania.
No to jeszcze tak na koniec zapytam o plany. O rozbudowę nie, no bo tu już nie można rozbudowywać, tu już wygląda wszystko zapięte na, na ostatni guzik, ale albo marzenia.
Znaczy tak, no wiadomo, no w hodowli mamy fajnie to rozbudowane, a zawsze jakieś nowości dojdą, coś, coś nowego chcemy zawsze do hodowli wdrożyć. Mamy plany na przyszłość, no nie chciałbym zdradzać, Ale będzie, będzie ciekawie. Też to będzie związane ze szkoleniem psów.
Bardzo dziękujemy. Piotr Markuszewski, były żużlowiec G K M-u Grudziądz, a dzisiaj słyszeli Państwo, widzieli Państwo hodowca psów rasowych, no tego trener. No i nie trener żużla, ale trener właśnie tych czworonogów. Dziękujemy bardzo.
Tak.
Dziękujemy, że mogliśmy w ogóle zaprezentować tą wspaniałą posiadłość, że tak powiem, Piotra Markuszewskiego.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.